Boga. Spodobało mi się. Zapraszam na kawę z Bogiem. Dorota Ożóg. Spotykamy się, żeby czytać właśnie Pismo Święte razem od poniedziałku do piątku o godzinie dziewiątej dla chętnych. Właśnie może po to, żeby czuć ten oddech. Robię to, co robię, dlatego że czytanie Pisma Świętego w moim życiu dało mi dużo zmian, zmian na lepsze. Wszystko się zmieniło, <laughs> bo ja się zmieniłam, czytając Pismo Święte. I tak często szukamy jakichś wskazówek, jak żyć, jak zmienić swoje życie, co robić, nie? Jak mieć lepsze relacje, jak mieć większą odwagę, nie wiem, jak mieć więcej pieniędzy, jak... Tak, potrzebujemy różnych zmian na różnych płaszczyznach. Wszystkie wskazówki mamy tutaj. Wszystkie wskazówki. Przechodzę do czytania, żeby nie przegadać naszego spotkania, ponieważ nasze spotkania staram się też, żeby były króciutkie. E, tym bardziej, że Księga Izajasza dla mnie osobiście no jest dosyć trudna, e, ale wiem, że mm, właśnie jak w życiu są momenty, które wow, fruwamy i są momenty, które potrzebują zatrzymania, czy jakichś przemyśleń, czy nawet jakichś stanięcia w obliczu trudności. Tak samo myślę, że z czytaniem właśnie tej Księgi Izajasza <laughs> mamy takie momenty, więc ja osobiście staję w obliczu tej trudności, ale też jakby nie daję, nie, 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 nie narzucam sobie presji, że muszę rozumieć tu i teraz, że to musi, nie wiem, już teraz muszę mieć tę eurekę, tak? Nie, nie. Po prostu odpuszczenie, że mm, nie wszystko musimy rozumieć, szczególnie od razu. Że jeśli mm, możemy się zawsze modlić, prosić Ducha Świętego, e, modlić się właśnie o zrozumienie, czy o prowadzenie właśnie, o, o, o to, żeby nam zostało objawione, ale nie musimy się z tym siłować, że to musi nastąpić po naszemu. Tak przynajmniej myślę, choć nie jestem wykładnią, wyrocznią. Absolutnie. Zapraszam do czytania. Będzie o ostrzeżeniach i obietnicach danych Izraelowi. Ale i ci chwieją się od wina i zataczają się od mocnego napoju. Kapłan i prorok chwieją się od mocnego napoju. Są zmożeni winem, zataczają się od mocnego napoju. Chwieją się podczas prorokowania, zataczają się podczas wyrokowania. Bo wszystkie stoły aż do ostatniego miejsca są pełne plugawych wymiocin. Kogóż kto chce uczyć poznania i komu tłumaczyć objawienie, czy odwykłym od mleka, odstawionym od piersi? Bo paple przepis za przepisem, przepis za przepisem, nakaz za nakazem, nakaz za nakazem, trochę tu, trochę tam. Zaiste przez jąkających się i mówiących obcym językiem przemówi do tego ludu ten, który im rzekł: to jest odpoczynek, dajcie odpoczynek zmęczonemu i to jest wytchnienie, lecz nie chcieli słuchać.
Dlatego dojdzie ich słowo Pana, przepis za przepisem, przepis za przepisem, nakaz za nakazem, nakaz za nakazem, trochę tu, trochę tam, aby idąc padli na wznak i potłukli się, uwikłali się i zostali złapani. Dlatego słuchajcie słowa Pana, wy szydercy, panujący nad tym ludem, który jest w Jeruzalemie, ponieważ mówicie, zawarliśmy przymierze ze śmiercią i z krainą umarłych mamy umowę, więc gdy nadejdzie klęska potopu, nie dosięgnie nas, gdyż kłamstwo uczyniliśmy naszym schronieniem i ukryliśmy się pod fałszem. Wow. Dlatego tak mówi Wszechmocny Pan, oto ja kładę na Syjonie kamień, kamień wypróbowany, kosztowny, kamień węgielny, mocno ugruntowany. Kto wierzy, ten się nie zachwieje. I uczynię prawo miarą, a sprawiedliwość wagą, lecz schronienie kłamstwa zmiecie grad, a kryjówkę zaleją wody. I wasze przymierze ze śmiercią zostanie zerwane, a wasza umowa z krainą umarłych nie ostoi się. Gdy nadejdzie klęska potopu, zostaniecie zdeptani. Ilekroć nadejdzie, pochwyci was, a będzie nadchodzić każdego ranka, we dnie i w nocy, i tylko grozą będzie rozumienie objawienia, gdyż za krótkie jest łoże, aby się można wyciągnąć, a za wąskie przykrycie, aby się można utulić. Pan bowiem powstanie jak na, wzgó- jak na górze Perazym, jak w dolinie Gibeon się uniesie, aby dokonać swojego dzieła. Niesamowite to jest dzieło, aby wykony- wykonać swoją pracę. Dziwna ta jego praca. Tak więc nie drwijcie, aby nie zacieśniły się wasze więzy, gdyż słyszałem od wszechmocnego Pana zastępów, że postanowiona jest zagłada całej ziemi. I przypowieść o rolniku. Nastawcie uszy i słuchajcie mojego głosu, uważajcie i słuchajcie mojej mowy. Czy oracz stale orze, aby siać, robi bruzdy i bronuje swoją rolę? Czy gdy zrówna jej powierzchnię, nie sypie wyki i nie sieje kminu i nie rozsiewa pszenicy w rzędach, a na jej brzegach jęczmienia oraz pros, prosa i orkiszu? Pouczał go bowiem o właściwym sposobie i wyłożył mu jego, jego Bóg. Gdyż wyki nie młóci się ostrym narzędziem, nie, ani nie toczy się walca po, po kminie, gdy, ale, ale wykę młóci się kijem, a kmin ło, laską. Gdy ziarno na chleb się rozgniata, czy ziarno na chleb się rozgniata? Nie. Nie młóci się go bez przerwy, a choć suną po nim kołami swojego wozu i zaprzęgiem, jednak się go nie rozgniata. Także to pochodzi od Pana zastępów. Jest on cudowny w radzie, wielki mądrością.
Biada Arielowi, Arielowi, czyli ognisku Bożemu, miastu, w którym obozował Dawid. Dodajcie rok do roku, niech święta dopełnią swojej kolejności. Wtedy ja ześlę ucisk na Ariela i będzie biadanie i narzekanie i będziesz mi jak Ariel. I będzie, będę cię oblegał dookoła, obstawię cię strażami i wzniosę przeciwko tobie bastiony. Wtedy poniżony aż do ziemi mówić będziesz i z prochu pokornie odzywać się będziesz. Twój głos dobędzie się z ziemi jak duch zmarłego, a twoja mowa z prochu jak szept. Lecz horda twoich nieprzyjaciół stanie się jak drobny pył, a zgraja tyranów jak zdmuchnięta plewa. Stanie się to nagle w okamgnieniu, że będziesz nawiedzone przez Pana zastępów grzmotem i wstrząsem, i głośnym hukiem, huraganem i wichrem, i płomieniem ognia pożerającego. Jak jest ze snem, z widzeniem nocnym, tak będzie z hordą wszystkich narodów walczących z Arielem, czyli z ogniskiem Bożym, i z wszystkimi walczącymi z nim, i z jego warowniami, i z gnębiącymi go. Jak śni się głodnemu, że je, lecz gdy się obudzi, jego głód jest niezaspokojony, lub jak śni się spragnionemu, że pije, lecz gdy się obudzi, jest słaby i czuje nieugaszone pragnienie. Tak będzie z hordą wszystkich narodów walczących z górą Syjon. <clears throat> Zdrętwiejecie i pozosta- nie, zdrętwiejcie i pozostańcie zdrętwiali, zaslepcie, zaślepcie się i trwajcie w zaślepieniu. Upijcie się, lecz nie winem, zataczajcie się, lecz nie od mocnego napoju, gdyż Pan wylał na was ducha twardego snu i zamknął wasze oczy, to jest proroków, i zakrył wasze głowy, to jest jasnowidzów. Dlatego z widzeniem tego wszystkiego jest u was tak, jak ze słowami zapieczętowanej księgi, gdy się ją poda temu, który umie czytać i powie, przeczytaj, to proszę wtedy on odpowiada, nie potrafię, gdyż to jest zapieczętowane. A gdy się poda księgę takiemu, który nie umie czytać i powie, przeczytaj to, proszę wtedy on odpowiada, nie umiem czytać. I rzekł Pan, ponieważ ten lud zbliża się do mnie mm, swoimi ustami i czci mnie swoimi wargami, a jego serce jest daleko ode mnie, także ich bojaźń przede mną jest wyuczonym przepisem ludzkim. Dlatego też ja będę nadal dziwnie postępował z tym ludem, cudownie i dziwnie, i zginie mądrość jego mędrców, a rozum jego rozumnym będzie się chował w ukryciu. Biada tym, którzy głęboko ukrywają przed Panem swój zamysł, których działanie odbywa się w ciemności i którzy mówią, kto nas widzi, kto wie o nas.
O jak przewrotni jesteście, tak jak gdyby można garncarza stawiać na równi z gliną, jak gdyby dzieło mogło mówić o swoim mów twórcy. On, nie on mnie stworzył, a garnek mówił o garncarzu, on nic nie umie. Zaiste, już za małą chwilę Liban przemieni się w urodzajne pole, a urodzajne pole będzie uważane za las. W owym dniu głusi będą słyszeć słowa księgi, a oczy ślepych z mroku i z ciemności będą widzieć. Pokorni zaś na nowo będą się radować Panem, a ubodzy weselić świętym izraelskim. Gdyż nie będzie tyrana i skończy się szyderca, i będą wytępieni wszyscy, którzy czyhają na sposobność do zbrodni, którzy bowiem, którzy słowem przywodzą ludzi do grzechu, zastawiają pułapkę na rozjemcę w sądzie, a tego, który ma słuszność, odprawiają z niczym. Dlatego tak mówi Pan, Bóg domu Jakuba, ten, który odkupił Abrahama. Jakub nie dozna wtedy hańby i nie zblednie wtedy jego twarz. Bo gdy ujrzą wśród siebie dzieło moich rąk, uświecą, uświęcą moje imię i świętego Jakubowego będą czcić jako świętego i będą się bać Boga Izraelskiego. Ci, którzy duchowo błądzili, nabiorą rozumu, a ci, którzy szemrali, przyjmą pouczenie. Biada przekornym synom, mówi Pan, którzy wykonują plan, lecz nie mój, lecz nie mój, i zawierają przymierze, lecz nie w moim duchu, aby dodawać grzech do grzechu. Wow, jakie piękne. Wyruszają hen do Egiptu, nie radząc się moich ust, aby oddać się pod opiekę, opiekę Faraona i szukać schronienia w cieniu Egiptu. Lecz opieka Faraona narazi was na wstyd, a szukanie schronienia w cieniu Egiptu na hańbę. Bo chociaż jego książęta byli w Soanie, a jego posłowie dotarli do Hanes, wszyscy zawiodą się na ludzie, który jest nieużyteczny, nie udzieli pomocy ani nie da korzyści, przyniesie raczej wstyd, a nawet hańbę. Wypowiedź o zwierzętach południa przez kraj niedoli i trwogi, skąd pochodzi lwica i lew, żmija i latający smok, wiozą na grzbiecie osłów swoje bogactwo, a na garbie wielbłądów swoje skarby do ludu, który jest nieużyteczny. Do Egiptu, którego pomoc jest daremna i marna, dlatego nazwałem go potworem zdławionym. Teraz idź, napisz to wobec nich na tablicy.
I utrwal to w księdze i niech to będzie na przyszłość świadectwem wiecznym, gdyż jest to lud przekorny, synowie zakłamani, synowie, którzy nie chcą słuchać zakonu Pana, którzy mówią do jasnowidzów, nie miejsce widzeń, a do wieszczów, nie wieszczcie nam prawdy, mówcie nam raczej słowa przyjemne, wieszczcie rzeczy złudne. Zejdźcie z drogi, zboczcie ze ścieżki, dajcie nam spokój ze świętym Izraelskim. Dlatego tak mówi święty Izraelski, ponieważ pogardziliście tym słowem i ufacie gwałtowi i przewrotności i polegacie na niej. Dlatego ta wina stanie się dla was jak rysa grożąca zwaleniem, występująca w wysokim murze, który nagle w okamgnieniu się rozpada, a z jego rozpadem jest tak, jak z rozbitym dzbanem glinianym stłuczonym bezlitośnie, także wśród jego czerepów nie można znaleźć ani skorupki, aby nabrać ognia z ogniska lub zaczerpnąć wody z kałuży. Gdyż tak mówi Wszechmocny Pan Święty Izraelski, jeżeli się nawrócicie i zachowacie spokój, będziecie zbawieni, w ciszy i zaufaniu będzie wasza moc. Lecz wy nie chcieliście. Mówiliście raczej nie, na koniach umkniemy, dlatego umykać będziecie, na wierzchowcach pojedziemy, dlatego wisi, wasi prześladowcy was wyprzedzą. Tysiąc będzie uciekać przed groźbą jednego, przed groźbą pięciu będziecie uciekać, aż zostanie z was resztka jak maszt na szczycie góry i jak sztandar na wzgórzu. I jest obietnica łaski, więc jeszcze ten fragmencik. I dlatego Pan czeka, aby wam okazać łaskę i dlatego podnosi się, aby się nad wami zlitować, gdyż Pan jest Bogiem prawa. Szczęśliwi wszyscy, którzy na Niego czekają. Gdyż ludu na Syjonie, który mieszkasz w Jeruzalemie, nie będziesz zawsze płakał. Na pewno okaże ci łaskę na głos twojego wołania. Na głos twojego wołania. Gdy go tylko usłyszy, odezwie się. A chociaż Pan dał wam chleb niedoli i wodę ucisku, to jednak nie będzie się już ukrywał twój nauczyciel i twoje oczy będą oglądać twojego nauczyciela. A gdy będziecie chcieli iść w prawo albo w lewo, twoje uszy usłyszą słowo odzywające się do ciebie z tyłu. To jest droga, którą macie chodzić. Wtedy będziesz uważał za nieczyste swoje rzeźbione bałwany pokryte srebrem i swoje lane bałwany powleczone złotem. Porzucisz je jako nieczyste i powiesz do nich precz. I on da deszcz na twój siew, którym obsiewasz rolę i chleb. Plon roli będzie obfity i tłusty. W owym dniu twoje bydło będzie się paść na rozległym błoniu, a woły i osły uprawiające rolę karmić się będą soloną mieszanką, którą się przesie- przewiewa łopatą i widłami. A na każdej wysokiej górze i na każdym wyniosłym pagórku będą potoki strumienie wód w dniu wielkiej rzezi, gdy padną wieże. Wtedy światło księżyca będzie jak światło słońca, a światło słońca będzie siedmiokrotne jak światło siedmiu dni, gdy Pan opatrzy skaleczenie twojego, swojego ludu i uleczy zadaną mu ranę. Gdy Pan okaleczy, ska, gdy Pan opatrzy skaleczenie swego ludu i uleczy zadaną mu ranę. O, wiecie, żeby mm, oczywiście mieć swoje wnioski, przemyślenia, jakieś tam refleksje, to też warto przeczytać to na spokojnie, powoli, w swoim tempie. E, e, ja tu się zatrzymywałam momentami na momentach, które gdzieś tam coś do mnie y, mówią, em, ale fajnie jest, jeśli każdy będzie miał takie swoje momenty, bo to jest takie niesamowite, że to jest słowo żywe, to jest takie, że każdy z nas, oczywiście mamy jeden tekst, tak, e, natomiast każdy z nas może czuć coś innego, widzieć coś innego, mieć inne swoje objawienia, adekwatnie do swojego życia, do swojej sytuacji, do swoich potrzeb, też do swojego poziomu e, wiary. Ja się zatrzymałam e, tylko na tym, że, e, że no, może wszystkiego nie dam rady przeanalizować, ale jakoś tylko, tylko wspomnę o tym, że kolejny raz i kolejny raz mamy przesłanie, że mimo tych wszystkich sróg, przestróg, tak, zapowiedzi, e, wydarzeń, bardzo, e, można powiedzieć, srogich, e, zawsze się e, przejawia Boże miłosierdzie i zawsze jest, są te wskazówki, że człowieku tylko zechciej mnie wezwać, człowieku tylko zechciej się do mnie zwrócić, człowieku tylko zechciej mnie wybrać. Porzuć swoje e, amulety, kamyczki na szczęście, nie wiem, e, przekonania, że tylko coś cię tam może uratować, wyzwolić. Zwróć się do mnie, wybierz mnie. Uwaga, na sto procent. Nie tak. Panie Boże, nie? Mo- <laughs> może zechciej mi pomóc, nie? Jeśli istniejesz w ogóle. Tylko, Panie Boże, wybieram Ciebie na mojego jedynego, bo jesteś jedynym Bogiem. Nie? Do Ciebie się zwracam, Ciebie proszę, Ciebie wybieram. Prowadź. E, więc tylko to e, właśnie tutaj, bo znowu wybrzmiało, że o ile mnie wezwą, tak? Było coś takiego. Na pewno okażę Ci łaskę na głos Twojego wołania. Gdy go tylko usłyszy, odezwie się. A kiedy usłyszy? Kiedy to będzie stuprocentowy głos, nie? Stuprocentowy wybór. Um, I to nam wybrzmiewa po prostu chyba w każdej księdze, nie wiem, prawie na każdej stronie. I to jest dla mnie takie emocjonujące, bo żyjemy w czasach, gdzie E, chociaż może tak było we wszystkich czasach, ale jakoś ja to tak obserwuję, że tak często mm, właśnie nie zdajemy sobie sprawy z tego, że mamy te takie bożki. Bo kto może być takim bożkiem? Co może być takim bożkiem? Może jakieś kamyczki na szczęście się kupuje nieraz, może się kupuje jakieś, nie wiem, <clears throat> książkę, która, w którą wierzę, że będzie moim bożkiem, że mi przyniesie szczęście, nie wiem, nawrócenie. Jasne, wszystko to jest wartościowe i wszystko to warto, znaczy w sensie pod książki jakieś wzmacniające i tak dalej. Nie ma lepszej książki niż Pismo Święte. Nie ma piękniejszej książki o nawróceniu, o, o obfitości, o wskazówkach, jak żyć. E, nie ma lepszej relacji niż relacja z Panem Bogiem. I tylko powiem, bo tak ostatnio też mam swoje takie prywatne doświadczenia. Śnił mi się tata. To dla tych, którzy wiecie, że mój tata zmarł miesiąc temu. W trzydziestym dniu po śmierci mi się przyśnił. I muszę to powiedzieć, bo wiem, że jest tutaj wiele osób, które gdzieś tam jesteście też ze mną tak połączeni sercem, że mm, mm, kilka dni wcześniej e, byłam w domu rodzinnym u mamy i, e, i no, tam przeglądaliśmy taty e, szafę i w ogóle. I tata, tata miał taki wyjściowy kapelusik brązowy, taki śliczny, malutki brązowy kapelusik. I przymierzałam ten kapelusik. Wyglądałam w nim jak milion dolarów. Po prostu tak pięknie, tak jakby, nie wiem, jakby po prostu coś, nie wiem, ja po prostu przepięknie w nim wyglądałam. Tak ponadnaturalnie bym powiedziała. E, I no ale odłożyłam na miejsce i mówię do mamy, żebyś tam, bo mama jakieś przygotowywała różne rzeczy na jakieś dary, że, że niech ten kapelusz tutaj leży zawsze. I, i przyśnił mi się tata w tym kapelusiku, e, piękny, w kwiecie wieku, taki przystojny, bo całe życie był przystojny. E, I to, co takiego było niesamowitego w tym śnie, że mi się to przyśniło i zaraz się obudziłam, ale taka spokojna, po prostu bez żadnych jakichś obaw. E, <clears throat> że był piękny, przystojny, taki promienny w tym kapelusiku i że trzy razy się do mnie e, tak na, pochylił i mnie pocałował w jeden policzek, w drugi policzek i, i znowu. Trzy razy i, i, i pamiętam, że w tym śnie było takie ewidentne to nachylenie, to nachylenie, czego tata nigdy nie robił, bo nie był zbyt wylewny. Wiem, że mnie kochał, nas wszystkich kochał, ale na swój sposób, tak po swojemu, po cichu, bez jakiejś większej ekspresji. I nigdy mm, nie wylewał tak jakby swoich e, uczuć.
Natomiast właśnie tu jakby się on pochylał do mnie. Nie to, że ja do niego, on do mnie, że razem jakoś, że był ten jakiś uścisk czy coś, tylko on się do mnie pochylał. No i zaczęło to tak e, mi w sercu pracować, e, co w ogóle, o co chodzi w tym śnie i w ogóle. I <clears throat> e, pomodliłam się do Ducha Świętego, jakieś objawienie, tak, żebym wiedziała, co ten tata chce mi powiedzieć. <laughs> I wczoraj przegląda- byłam w sobotę na wykładach, bo chodzę regularnie na takie wykłady, Akademia Biblijna, to jest w Rzeszowie. No i była niesamowita wykładowczyni Danuta Piekarz. Wygooglujcie sobie koniecznie, po prostu niesamowita kobieta. Więc ją sobie też wygooglowałam i wy, wyskoczył mi webinar <clears throat> o, <clears throat> o miłosierdziu. Na pewno go znajdziecie tutaj na YouTubie, o miłosierdziu. I pani profesor zaczyna swój wykład, swoje słowa o Bożym miłosierdziu, o tym, że Bóg się pochyla nad człowiekiem, że miłosierdzie polega na tym, że Bóg się pochyla nad człowiekiem. Nie na tym, że mówię o czym się różni tolerancja od miłosierdzia, że to często nasza pomoc, myślimy, że to jest miłosierdzie, bo pomagamy komuś, że nie wiem, dajemy mu jakiś datek, nie wiem, coś tam, tak? No, jakąś darowiznę, datek czy coś. I myślimy, że jest to miłosierdzie. Myślimy, że pomagamy i jest to właśnie miłosierdzie, bo często też potem nam towarzyszy fajne uczucie, że Jezu, zrobiłam coś dobrego, nie? <laughs> Jak wiele niebezpieczeństw w mechanizmach tych psychologicznych. Ale mm, pani profesor powiedziała, a, a Bóg miłosierny nigdy tak nie robi, że daje tylko datek jakiś człowiekowi, żeby po prostu, bo jest, nie wiem, w czarnej dziurze, tak, że datek i że po tym za, jakby Bóg człowieka zostawia w tej samej sytuacji, bo często nasza pomoc, właśnie my myślimy, że to jest pomoc, ale zostawiamy człowieka w tej samej sytuacji, w której był. Czyli nie pomagamy mu wychodzić z tej sytuacji. Miło, że miłosierdzie polega na tym, że pomagamy komuś wychodzić z tej sytuacji i Bóg pomaga człowiekowi wychodzić, pochyla się nad człowiekiem i e, pomaga mu wychodzić z tej sytuacji. Więc od razu mnie tak, e, taka się uniesiona poczułam. Jezus, czy to przypadek, że akurat o tym pochylaniu <laughs> jest tutaj mowa? Więc dzielę się tym też, e, dlatego, że, mm, że nie wiem, że czuję, że, żeby o tym powiedzieć. Nie wiem, co ma się zadziać wskutek tego, ale tak lubię te momenty w życiu, w których Jakby to zrozumienie tego, że my nie jesteśmy tylko fizycznością, tylko jesteśmy duchem w ciele fizycznym, że jest olbrzymi, stworzony przez Pana Boga świat niewidzialny, którego, o którym często zapominamy, jakby skupiając się tylko na tych fizycznych naszych problemach i te, ścigamy czasem ten swój ogon, zamiast się po prostu zatrzymać, unieść wzrok ku górze i zawołać do Pana Boga: Boże, objaw mi, co mam teraz robić, czy albo co, czego chcesz ode mnie, albo jak mam to y, zmienić, naprawić. Y, i, I te momenty są takie piękne, że zaraz po prostu, nie wiem, podsunie ci się, nie wiem, jakiś pomysł podsunie ci, albo drugi człowiek ci coś powie. Um, coś się wydarzy takiego w świecie fizycznym, co pochodzi ze świata niefizycznego. Bo wszystko jest dla nas, dla naszego dobra. Eee, i, i właściwie na tym skończę. Całuję więc Danuta. Yy, Boże, jak mówiłam? Już zapomniałam. Piekarz? Napiszę w komentarzu. I nawet link do tego webinaru podeślę. Całuję, owocnych przemyśleń, radości z tego czytania. Poczujmy na sobie ten oddech Pana Boga i czujmy to uniesienie każdego dnia. Wtedy życie naprawdę, naprawdę, naprawdę staje się taką, taką, nie wiem, taką niesamowitą wartością, a nie tylko gonieniem za rozwiązywaniem problemów w świecie fizycznym. Całuję. Pa. A jeśli ktoś z Was chce o tym porozmawiać, to oczywiście zapraszam. Mój telefon jest chyba wszędzie. Pozdrawiam, będzie mi miło.